Witajcie, z tej strony remczyslaw. Dzisiaj chciałem wam pokazać grę Survarium. Jest to następca Stalkera. Kiedy firma produkująca Stalkera padła, spora grupa osób wyłamała się do studia, właśnie stworzyła studio Vostok Game. Obecnie właśnie tworzą cały czas oni Survarium. Jest w fazie wersji zero czterdzieści dwa beta. Za darmo na Steamie, więc każdy może bez problemu zagrać. Gra jest naprawdę ładnie wygląda, jest płynna. Wszystko jest tutaj super zrobione. Mamy na razie cztery frakcje. Mamy różne umiejętności, każda frakcja ma dostęp do innych, nie do wszystkich drzewek. Na przykład wiedza o świecie pomaga nam właśnie poruszać się po świecie, używać artefaktów, jak na anomalie zdobywać odporność i tego typu rzeczy. Mamy drzewko treningu fizycznego, strzelania, no i ja nie mam tutaj dostępu do przetrwania i umiejętności te- technicznych, bo jeszcze są w tworzeniu obecnie, w małych przeróbkach. Ale teraz dynamicznie trwają prace nad tą grą, więc patche i następne wersje bardzo szybko idą. Mam nadzieję, że do końca roku będzie już też tryb taki kampanii wprowadzony. Teraz właśnie widziałem, że doszedł nowy tryb poszukiwania artefaktów. Ja należę do właśnie takiej grupy łowców z kraju, którzy właśnie żyją tak bardziej w przyjaźni z, z naturą, są bardziej odporni na anomalie i więcej artefaktów mogą zbierać. Tak zerkam, co tu się jeszcze zmieniło, bo ostatnio tak miałem kilka dni przerwy, a poszły aktualizacje. Wyposażenie, no na darmowym koncie możemy sobie włączyć właśnie dwa rodzaje wyposażenia, które możemy zmieniać podczas rozgrywki. Na koncie premium można mieć trzy, bo nie oszukujmy się, gra jest za darmo, ale są tu mikropłatności na takim no w miarę przyzwoitym poziomie, aczkolwiek mogłoby być trochę taniej. No dobra, no żeby tu nie przeciągać, bo nie ma też dużo do pokazywania. Tu jeszcze mamy złoto, które kupujemy bądź tam dostajemy czasami, a tak to za prawdziwe pieniądze musimy je kupić w większości. No i srebrne monety, które zdobywamy cały czas. Każdy przedmiot można ulepszyć trzy razy. <clears throat> No dobra, włączymy rozgrywkę. Ja zawsze wyszukuję nam rozgrywkę automatycznie, ustawiamy tylko na jakich serwerach y, chcemy, żeby gra szukała, czyli na przykład europejskie, rosyjskie bądź e, amerykańskie. Ja gram na serwerach europejskich i rosyjskich.
Mam nadzieję, że nie będziemy tu długo czekali na wyszukanie. Najczęściej do pół minuty, rzadko dłużej. Chociaż teraz jest ranek, nie wiem jak oni tam siedzą i grają. O, nasza postać leveluje, co level dostajemy jeden punkt na rozdanie w drzewku. Fakt, że przez długi czas były tu rzeczywiście tylko dwa tryby na tym multiplayerze. I tak trochę się obawiałem, że to nie ruszy dalej, ale w końcu polepszyli wszystko i grafikę, płynność. No płynność jest perfekcyjna moim zdaniem. Tak samo różne te anomalie, tak jak w Stalkerze, naprawdę świat jest bardzo podobny do Stalkera, aczkolwiek historia jest inna, no bo w Stalkerze historia była oparta na prawdziwych wydarzeniach, wybuchu elektrowni atomowej w Czarnobylu, a tutaj mamy, że po prostu natura zaczęła jakby walczyć z człowiekiem przez to, że człowiek ją niszczy. No i zaczęła napierać na ludzi, na miasta, aż w końcu pewnego razu, jak ludzie już myśleli, że wygrali, wraz z wiosną, ze wszystkimi pyłkami i innymi właśnie yy, woniami i tego typu rzeczami, które wytwarzają rośliny, została przeniesiona toksyna, która zabiła większość populacji ludzkiej i obecnie świat jest taki postapokaliptyczny, gdzie natura przejęła władzę. I na razie mamy po prostu cztery tryby multiplayer, na których właśnie y, walczymy i mamy albo walkę drużynową, albo na przykład zbieranie baterii do generatora. Co nam się włączyło? No, walka drużynowa Londyn. I to jest chyba nowa mapa, bo nie pamiętam, żeby ta mapa była wcześniej, dlatego zobaczymy, co tutaj się dzieje. <clears throat> Dla wszystkich twórców Stalkera polecam, też dla, dla wszystkich, yy, znaczy fanów, nie twórców. No dobra, na razie polecimy z tą bronią, zobaczymy jak to będzie. Widzę, muzykę dołożyli. Jestem ciekaw, czy ta muzyka będzie zaraz też jak rozgrywka się rozpocznie. Przyznam, że to fajny element, ale czasami na rozgrywce multiplayer może troszeczkę przeszkadzać, ale widzę. Czekaj, czy ja znam tą mapkę?
Dobra, tutaj nikogo nie ma. Ale mnie od tyłu pierdyknął. Obrażenia dostajemy na każdą lokację ciała osobno, każda lokacja osobno zdrowieje, możemy się opatrywać. No, ja dawno nie grałem. Muszę teraz kilka dni przysiąść i znowu sobie wyrobić tutaj skilla. Aj! To było ryzykowne, ale jakbym zdobył ten artefakt, to już bym go miał. A artefakty tutaj potrafią niektóre naprawdę znacznie polepszać stan postaci. Głównie ta grupa, do której ja należę, to właśnie może więcej artefaktów nosić i dzięki temu... Dobra, tutaj będę uważał na tego snajpera i dzięki temu właśnie ta grupa przez artefakty zdobywa taką przewagę. Kurde, trzeba uważać na tych snajperów, bo tu niektórzy to już ładnego skilla mają, grają codziennie. O ile graczy? Nie no, nawet sporo. Hej, jednego zabiłem, to drugi od tyłu mnie puknął. <clears throat> Rozgrywka zawsze trwa piętnaście minut właśnie. Kurde. Zobaczymy z tą drugą bronią. Jeszcze druga to jest bardziej na daleki dystans. Dobra, to swój. Kurde, nie no, koleś jest za mocny. Zresztą jaką, pff, jaką on ma pukawkę, z czym ja do niego w ogóle biegnę. Nie wiem, czy ta broń się na tej mapce sprawdzi. Tym bardziej, że widzę, że typki mają naprawdę przykozaczone.
Dobra, zostawimy temu. Teraz pytanie, czy oni tu znowu gdzieś się nie czają. No, F-em możemy zawsze uderzyć, wtedy od razu zabijamy jakby przeciwnika. U góry ktoś biega. O, słyszę gdzieś jakaś anomalia. Kurde, no przydałby mi się artefakcik, od razu byłoby inaczej. Chyba że jakiś lipny bym dostał. A wejdziemy tu na górę. Ja kojarzę tą mapkę, ale jakby... Gdzie on? Chyba się opatrzymy, bo widzę, że mam tutaj sprzęt do tego. A chyba lepiej było z tą poprzednią bronią, szczególnie, że trochę straciłem skilla przez niegranie. No jak w F P S-y to jest inaczej, jak się gra codziennie, a jak się robi dłuższe przerwy. Aj. Nie no, tutaj to nie miałem szans na odległość. Dobra, spróbujemy jednak z tą bronią. Wow, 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 co to jest? Rozbłysk od anomalii, czy co? Dobra, uważajmy lepiej na tego snajpera. Aj, myślałem, mogłem nie strzelać, bym podbiegł i go wtedy może zaciupił. Dobra, bierzemy na bliski dystans, lecimy na razie na bliski. Wow, wow, wow. Ostrzeliwują naszego respawna, tak nieładnie.
No patrz, kurde, co on? Oj, oj, oj. Że muszę pograć i potuningować bronię jak najbardziej, bo to też jednak ma wpływ. Niby mamy jakieś anomalie tutaj. Dobra, zdobyliśmy artefakt. Tam są jakieś szoguny. Tam widziałem jednego. Dobra. Jeden zabity. Tak naprawdę trzeba się przyjrzeć. Tam jest snajper, już go widzę, ale nie ściągnę go na taką odległość. Jak zawsze można spróbować podejść trochę bliżej. O, tam się kiszą. Taką małą przyczajkę tu walniemy. To jest chyba ich respawn. Także udało mi się podejść tak daleko. A jednak spróbujemy jeszcze z tym karabinkiem.
O, bliski dystans, jednak tu wszyscy w większości bliski. Snajperzy też są, ale ten bliski dystans widzę tutaj przeważa. No, trzeba uważać, że tutaj się ten ciu ciupando czai. Dobra, rozwalony. Czy tam nie ma jeszcze jakiegoś innego fajfusa? Wow, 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 jednak są. Dobra, ciśniemy dalej. O, za późno go zobaczyłem. Wow, wow, co to za zadyma, panowie. O, mały obluk sytuacji. Dobra, swój. Spróbujemy trochę z tej strony. Strona się zawsze wydaje taką bezpieczniejszą. No i elegancko. Mamy jakichś snajperków czy innych czających się? O, anomalia się odnowiła. Tutaj mamy takie coś, że możemy rzucać, żeby anomalię niszczyć. Zostaje ona wsyśnięta. Spróbujemy tu na szybko przebiec na ten ich respawn.
Aj! Tak czułem, że za mną też jakiś biegnie. No dawaj, dawaj, odradzaj się. Ten karabinek też jednak nie jest taki zły, tylko trzeba tutaj odpowiednią taktykę obrać. Dobra. Czysto. Kurde! Tutaj akurat znajdziecie mnie w, w Survarium pod nickiem y, Wilkomir. Nie remczyslaw. O, zmniejsza obrażenia, świetnie. Uleczymy się. A, widzę teraz to zrobili używanie artefaktów, że on działa na przykład przez pięć sekund. Chociaż uważam, że to jest trochę betonowe, bo te artefakty też jakiejś mega ochrony nie dają. Wcześniej były na stałe. A teraz jak mamy tutaj używanie na czas, no to trzeba rzeczywiście będzie rozkminiać z nimi. Trochę mi się to nie podoba. No dobra, no, koniec rozgrywki. Niestety moja drużyna dostała w dupsko. No i teraz mamy coś takiego, że tutaj mamy pięć tych rzeczy do zdobycia. W tych znakach zapytania. Zawsze możemy odkryć tylko jeden. Resztę musimy już, jak mamy albo fragmenty map zdobyte, możemy wtedy więcej skrytek właśnie odblokować, albo możemy kupić fragmenty map za złoto, oczywiście za pieniądze. Co to? A, bo to jest konto premium, okej. Nagroda, kasa i wracamy.
A, to są osadnicy z kraju, nie łowcy z kraju. Widzicie, też już mi się walnęło. I awansowałem na tropiciela. Co my tu mamy napisane? Aha, dobra. Wyposażenie. Skórzane spodnie dostaliśmy. W sklepie są jakieś nowe rzeczy. A, bo tutaj teraz jest zrobione tak, że zaczynamy od myśliwego i tutaj mamy dostępny ekwipunek, jaki możemy dla niego kupić. Później jest łowca, wędrowiec, teraz skoczyłem już na tropiciela, więc mam kolejne. I tak to widzicie, jest tu kilka tych profesji zrobionych. Teraz będę tropicielem, więc będziemy tutaj odblokowywać pomału. No, tak więc ja postaram się teraz codziennie wejść przynajmniej na jedną, dwie rozgrywki serwerowe. Czasami może posiedzę dłużej. A jak ktoś będzie chciał zagrać, piszcie pod filmikiem na YouTube. I opisujcie też swoje wrażenia z tej gry. Gra ciągle się rozwija. Więc zobaczymy, jak to będzie już w końcowej fazie. Po każdym patchu też postaram się tutaj wam zrobić mały filmik pokazujący, co doszło. A na dzisiaj to już wszystko i zapraszam na kolejne odcinki u Remczyslawa.